Cześć, słuchajcie, zanim zaczniemy, podzielcie się ze mną w komentarzach książkami, które przeczytaliście w trakcie kwarantanny, ponieważ ja no, sporo nadgoniłem przez tą kwarantannę, więc mogę powiedzieć z całą pewnością, że ile mogłem, tyle zrobiłem. Słuchajcie, zaczynamy dzisiaj nowego autora. Zaczynamy dzisiaj Briana Staveleya, autora Kronik Nieociosanego Tronu, trzy części, więc w zasadzie można nazwać to yy, trylogią. Pierwszy tom, Miecze Cesarza. Jest dosyć wcześnie, kiedy to nagrywam, jedenasta i nie wiem, tak się będzie świecić, no trudno. Miecze Cesarza, pierwszy tom Kronik Nieociosanego yy, Tronu. I od razu Wam powiem, że jest to książka, jest to fantasy, które absolutnie nie odbiega od normy. Jest to najpoprawniejsze fantasy, jakie kiedykolwiek przeczytacie. Jest to fantastyka prosta dosyć w odbiorze, ale nakłaniająca do refleksji. Fantastyka bardzo poprawna i, i, i posiadająca bardzo taką, można powiedzieć, na pozór prostą fabułę. Dosyć klasycznie zaczynamy. Umarł cesarz nieociosanego tronu, jak się można spodziewać. No i obserwujemy losy trzech bohaterów, którzy, tak jak się składa, są jego potomkami. Mamy dwóch synów, jedną córkę. Pierwszy syn, Kaden, jest mnichem, a tak naprawdę szkoli się na mnicha, lecz za jego szkoleniem czai się coś więcej. I tutaj powiem szczerze, że na samym początku, jak czytałem właśnie, bo pierwszą postacią, jaką poznajemy, to jest właśnie Kaden. I, i, i szczerze powiedziawszy, tutaj troszkę się bałem tych mnisich, można powiedzieć, okoliczności. Nie lubię tych klimatów, ale polubiłem te klimaty. Jeśli chodzi o mnichów w świecie Staveleya, to zdecydowanie nie są to mnisi, z którymi można się nudzić. Naprawdę bardzo fajna, e, fajny pomysł. No i tak jak powiedziałem, myślę, że przede wszystkim filozofia mnichów. Choćby to, że najbardziej podobała mi się taka akcja, gdzie mm, czy boli cię ręka? Tak, boli cię ręka, ale to ręka boli, ale nie ty bolisz. Wiele tego typu różnych takich rzeczy odnośnie stylu życia i tak dalej. Ogólnie filozofia mnichów jest naprawdę bardzo fajna, więc yy, jeden z na pewno z większych plusów, jeśli chodzi o tą yy, postać. No i warto dodać, że Kaden jest yy, kolejny do zasiądzenia na yy, tronie po zmarłym ojcu. Mamy Walena, który jest drugim młodszym synem. On z kolei szkoli się w wojsku, w tak zwanej grupie ketralowców. Tak naprawdę chce najpierw przejść próbę hula, która miałaby umożliwić mu bycie pełnoprawnym ketralowcem. Ketralowcy to są tacy, to są generalnie żołnierze, ale dosyć wyspecjalizowani. Wyspecjalizowani w, w tak naprawdę we wszystkim. Po trochu. Są brutalni, niebezpieczni i bardzo dobrze wyszkoleni w tym, co robią, a, a mają za, za zadanie zabijać, szkolić, tropić, no i tak naprawdę wszystko to, co robią żołnierze. Yy, tutaj jest jedna taka rzecz, która można powiedzieć wyróżnia się wśród ketralowców, to, że poruszają się na ketralach tak zwanych, czyli takich wielkich ptaszyskach. No nie wszyscy, bo są poszczególne jednostki, które się tym specjalizują, czyli właśnie lotnicy, ale jakby oni się na tych ptakach przemieszczają. I tutaj ja nie byłem właśnie pewien, słuchajcie, czym jest ta postać, nie? Z okładki. I to jest chyba ten ketral, tylko że w opisie wynika, że ten ketral jest, yy, ma pazury wielkości człowieka. Czy jakoś tak. No to zakładając, że tak jest w rzeczywistości, to ten obrazek albo jest przekłamany, albo ten ptak jest strasznie daleko. Więc to tak rozwijając jakieś wątpliwości, bo się zastanawiałem w ogóle, co ta okładka przedstawia, no i prawdopodobnie przedstawia właśnie tych ketralowców po prostu. I Walyn jest zdecydowanie moją ulubioną postacią. Tam, co dzieje się z Walynem, chcą przejść właśnie tą próbę hula, dowiaduje się, że umarł ojciec. Generalnie wątek z tą postacią jest najlepszy. No i Adare, czyli córka, która razem z testamentem zmarłego cesarza została wywyższona do pozycji ministra finansów. I powiem szczerze, że nie wiem, czy to wynika z tego, że autor nie za bardzo czuje się w pozycji um, kobiety, w ciele kobiety, ponieważ o tej postaci w ogóle za dużo się nie dowiadujemy w gruncie rzeczy. Czy może będzie o niej troszeczkę więcej, bo ona jest w cesarstwie, ona jest w tym samym jakby momencie, gdzie zmarł jej ojciec. I próbuje tam troszeczkę zamieszać, dowiedzieć się, jak to się stało, czemu się tak stało, ale mówię, o niej wiemy najmniej i najmniej akcji też dzieje się w samym cesarstwie. No i nie wiem, czy wynika to z tego, że w kolejnych częściach będzie troszeczkę o niej więcej. Pewnie tak, ponieważ no ponieważ jakby no z fabuły wynika to, że musi być troszeczkę więcej odnośnie cesarstwa w następnych częściach. Plus, no albo tak jak powiedziałem, może wynika to po prostu z tego, że Staveley nie za bardzo czuje się w ciele kobiety. Czasami tak jest, są, są takie przypadki. Więc tak naprawdę obserwujemy tych trzech, a tak naprawdę dwóch bohaterów. Ich losy w pewnym momencie oczywiście się spotykają, więc fabuła tak naprawdę jest prosta, ale, ale nie jest tak naprawdę taka prosta, jak się mogłoby wydawać jakby na pierwszy rzut oka. Ponieważ Tym wszystkim przewodzą, przewodzi masa spisków, masa zagadek, do których, których możemy się oczywiście domyślać, ale zapewniam was, że się nie domyślicie za cholerę. Nie domyślicie się nawet połowy tego, co tam jest zawarte. Próbowałem i praktycznie się nie da wymyśleć rozwiązania tych zagadek. Tajemnicze morderstwa, które tak naprawdę są siłą napędową tej książki, bo zginie cesarz, cesarz, ale też giną na przykład kozy u Kadena, tam u jego mnichów. I też jest to zagadka, co te kozy zabija. Ginie ladacznica u ketralowców. Więc jakby jest dużo pewnych takich rzeczy, które, wiecie, prędzej czy później muszą, muszą się wpleść w jedną całość i to robią. Mam nadzieję, że nie powiedziałem za dużo. Chciałem taki ogólny zarys fabuły Wam przedstawić, ale jest ona prosta, natomiast jakby może prowadzić do czegoś troszkę mniej prostszego, bardziej zawiłego, czegoś, na czym musielibyśmy troszeczkę więcej uwagi poświęcić. I tak jak powiedziałem, te wątki się troszeczkę są w pewnym momencie już przeplatają. Myślę, że w kolejnych częściach będzie podobnie. Jestem bardzo ciekaw kolejnych części. Wydaje mi się, że Staveley, tak jak powiedziałem na samym początku, i może zabrzmiało to źle, ale nie miało tak zabrzmieć, broń Boże. Ym, powiedziałem, że jest to fantastyka bardzo poprawna. Jest to fantastyka prosta pod względem odbioru, że tak naprawdę bardzo łatwo, nie, nie, nie domyślamy się żadnych rzeczy i, i, i wiecie, tutaj jak na pewno macie tak, że pewne rzeczy da się przewidzieć i tutaj pewne rzeczy też na pewno da się przewidzieć. Mówię, jest to, to taka poprawna, fajna fantastyka, gdzie nie brakuje bogów, co jest fajne, tam z tyłu nawet mamy spis tych bogów, z przodu mamy mapkę. Yy, ogromna mapa, ogromna mapa, no nieważne, ale jakoś do niej na niej razu tak naprawdę nie zaglądałem. W każdym razie yy, mamy tam bogów, mamy tam yy, walki, mamy tam dużo krwi, dużo brutalności, znaczy dużo brutalności. Myślę, że jeśli chodzi właśnie o tego typu rzeczy, jak brutalność, magia, bogowie, spiski, tego typu jakieś tam wątki miłosne i tak dalej. Myślę, że to jest wszystko bardzo zrównoważone. Wszystko tak naprawdę w tej książce ma swoje, ma swoją jakąś taką równowagę. Tu jest wszystkiego po trochu w bardzo dobrych proporcjach. Wydaje mi się, że dlatego, no nie jest to może książka, która jakoś bardzo odznacza się na tle innych. Wydaje mi się, że w kolejnych częściach bardziej będzie to widoczne, ponieważ tu jest dopiero, to jest dopiero początek. Za tym wszystkim kryją się, tak jak powiedziałem, dużo głębsze, yy, że tak powiem, no po prostu części fabuły, których oczywiście nie będę Wam streszczać teraz.
Więc podsumujemy sobie najwyżej przy okazji następnego filmu odnośnie kolejnej części Boskiego Ognia zresztą. Więc jakby no najbardziej istotną kwestią jest to, że tutaj może się wydawać to proste, ale jestem pewien, że wszystko się rozwiąże w kolejnych częściach. Bardzo dobrze ułożone proporcje, bardzo dobrze wplecione pewne wątki. Ja tą książkę, powiem Wam szczerze, pochłonąłem i naprawdę spotkałem się z opiniami, że ludzie się nudzili do połowy. Ja się absolutnie z tym nie zgodzę. Tutaj nie ma momentu, kiedy ja bym się nudził. Tutaj nie ma momentów jakichś takich przystojowych, że akcja stoi, tak naprawdę, wiecie, nic się nie dzieje. To jest tylko trylogia. To ma może i sporo stron, kolejne części też, ale tutaj jest dosyć duży druk, więc tutaj myślę, że taka przeciętna albo poniżej przeciętnej, jeśli chodzi o taką średni czas, który potrzebny jest do przeczytania takiej jednej strony. Więc dosyć szybko się to czyta, styl jest bardzo przejrzysty i, i tak naprawdę płynie się w tej książce. Płynie się, jest ona dosyć mocno wciągająca. Pomimo tej, pomimo tej niezawiłej fabuły, a może i prze, dzięki tej niezawiłej fabule, nie wiem. E, więc e, słuchajcie, no Miecze Cesarza według mm, David Gemmell Legend Award dwa tysiące czternaście. Yy, o, mam dodruk. No, był dodruk <laughs> z Rebisa. Jest to debiut roku i fakt faktem można się z tym zgodzić, ponieważ naprawdę jak na pierwszą książkę bardzo przemyślane postacie, bardzo przemyślane wątki, które nakłaniają do myślenia i myślę, że myślę, że przede wszystkim te postacie, myślę, że przede wszystkim postacie oraz ta prosta fabuła, która przyzwyczaja nas do coraz takich cięższych, można powiedzieć, zawirowań, tak? Czyli ona zaczyna się dosyć prosto, potem idzie jakby coraz wyżej i jest coraz trudniej, ale jesteśmy do niej już, jakby jesteśmy z nią byci, jesteśmy do niej przyzwyczajeni, więc ona nas aż tak bardzo nie dziwi i nie, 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 nie gubimy się w niej w aż tak prosty, jakby się mogło wydawać, sposób. Także zdecydowanie, jeżeli szukacie czegoś przyjemnego, czegoś nowego, to Kroniki Nieociosanego Tronu Briana Staveleya są zdecydowanie do polecenia. Kupiłem od razu całą trylogię w ciemno i się nie przejechałem. Bardzo, bardzo godna polecenia książka. Także słuchajcie, no po, przypomnę, dawajcie znać w komentarzach, co Wam udało się przeczytać. Wy mniej więcej wiecie, co mi się udało przeczytać. Kiedy wrócimy, mam nadzieję, że yy, za tydzień, za dwa. Yy, tymczasem co? Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.